Dzień dobry. Gdzie się nie ustawię, to oko zgarnia pod bardzo szerokim kątem. A teraz chciałem zaproponować filmik z cyklu Sokolnik doradzi albo Sokolnik uspokoi. A jakiś czas temu trochę mi się tutaj na strychu posypało i postanowiłem skorzystać z porady psychologicznej. Porada była w ramach publicznego systemu opieki zdrowotnej, więc był to jakiś tam szablon, przez który niestety trzeba było przebrnąć. Nie było tam nic, co uwzględniałoby jakieś indywidualne potrzeby, coś, co byłoby pod kątem konkretnego mojego problemu przewidziane, ale postanowiłem z tego skorzystać, bo było tam kilka technik, narzędzi, które są, z których korzystam. One są proste do realizacji, proste do zrobienia i są przydatne. No i też rzecz, która była dość tam często powtarzana, to to, że żeby uspokoić głowę, niekiedy trzeba uspokoić, troszeczkę wyciszyć też ciało, bo nasze ciało może mieć jakiś tam błąd komunikacji i to na przykład sprawia, że fizycznie cały czas czujemy się spięci, czujemy się pobudzeni czy gotowi na jakieś działanie. No więc jednym z takich metod, które pomagają po prostu fizycznie się uspokoić, które pomagają uspokoić ciało, co z kolei też może się przełożyć na uspokojenie paru rzeczy na strychu, na pierwszym piętrze, są ćwiczenia oddechowe. Z zajęć korzystałem w formie prezentacji online, na żywo, ponieważ cały ten szablon, cały ten program był realizowany bardzo, bardzo szybko. To było tempo takiego, powiedziałbym, wykładu uniwersyteckiego, ale takiego, który by się włączyło i oglądało w tempie razy półtora. Więc obejrzałem sobie to sam w swoim tempie i tym bym się chciał podzielić, bo są to fajne rzeczy. Chciałbym podzielić się na razie dwoma takimi ćwiczeniami oddechowymi. Teraz zajmę się jednym z nich, ponieważ zajęcia prowadziły osoby przeszkolone w zakresie zdrowia psychicznego i tego typu pomocy. Dostaliśmy też komunikat ostrzegawczy, że nie wszystkie z tych ćwiczeń zadziałają. Każdy z nas po prostu musiałby coś sobie tam poćwiczyć, wybrać Tego jest bardzo dużo na internecie. To można znaleźć pod hasłem na przykład medytacja, czy jakieś tam ćwiczenia związane z jogą. Kto wie, czy sporo z tych ćwiczeń oddechowych nie pochodzi wprost z zajęć związanych z jogą. No ale dostaliśmy też tam komunikat ostrzegawczy. W przypadku, gdy ktoś ma astmę, fizyczne jakieś ograniczenia związane z oddychaniem, może jakieś zatory, może coś po jakichś zabiegach i tak dalej, no to owszem, z jednej strony zachęta do skorzystania z takiego ćwiczenia oddechowego jest jak najbardziej pożądana, do tego byliśmy zachęcani, ale jeżeli istniały, czy istnieją jakieś fizyczne ograniczenia, gdzie wykonywanie takich ćwiczeń oddechowych sprawiać będzie problem, to zamiast po prostu upierać się i robić to na siłę, no mieliśmy doradzone, żeby najpierw skonsultować się z lekarzem. Opowiadam i przekazuję o tym, co dla mnie działało, więc opiszę i podzielę się metodą, co do której ja nie mam żadnych fizycznych ograniczeń. Ja nie potrzebowałem skorzystać z dodatkowej porady lekarskiej, czy ja takie czy inne ćwiczenie oddechowe wykonywać mogę, czy nie. Ktokolwiek ma takie ograniczenia z moich widzów, to najpierw od rozmowy z lekarzem. Dobrze by było zacząć. No więc, jak wygląda jedno z tych ćwiczeń oddechowych? W swojej głowie trzeba sobie wyobrazić kwadrat. No i robiąc wdech, wydech oraz przerwy pomiędzy, przesuwamy się po prostu po bokach tego kwadratu. Ja na początku musiałem się najpierw równomiernie po prostu oddychać, więc ja nie robiłem tego ćwiczenia po kwadracie, tylko po prostu wdech, wydech, wdech, wydech, żeby najpierw się przyzwyczaić do jakiegoś tam rytmu. No i ćwiczenie to oddechowe w tej takiej podstawowej wersji zalecanej polega na tym, że liczymy sobie w swojej głowie do 4, a robiąc w tym samym momencie wdech. Czyli raz, dwa, trzy, cztery. Mogą to być 4 sekundy, czy po prostu liczenie do 4 w swoim tempie, tak jak my to czujemy, że jesteśmy w stanie komfortowo nabrać powietrza, licząc sobie do 4. Mi to za pierwszym razem nie wychodziło, ja sobie liczyłem do 3. No więc w tej wersji, kiedy ja się tego uczyłem, najpierw ćwiczyłem po prostu wdech raz, dwa, trzy i wydech raz, dwa, trzy. Kiedy ten rytm oddychania już na tyle sobie poćwiczyłem, że mogłem się zająć tą właściwą metodą, ona polegała na tym, że ja sobie liczyłem raz, dwa, trzy, wdychając powietrze.
Raz, dwa, trzy. Na taki odcinek trzeba wstrzymać oddech. Znowu liczymy. Raz, dwa, trzy. I teraz robimy wydech i robimy przerwę między wdechem a wydechem. Znowu sobie licząc do raz, dwa, trzy. No i dlatego mi to było najłatwiej zapamiętać, że po prostu leciało się po kwadracie. Czyli raz, dwa, trzy. Wstrzymujemy. Raz, dwa, trzy. Teraz wydech. Raz, dwa, trzy. I znowu wstrzymujemy. Raz, dwa, trzy. W tej podstawowej wersji, tak jak jest to zalecane, liczy się do 4. Jest to super sprawa, przynajmniej dla mnie, przed snem, przed zaśnięciem, kiedy tu się po prostu włącza wirówka, kiedy tak trochę ciężko jest zasnąć. Chociaż z drugiej strony ten wieczór, kiedy już jest cisza, spokój wszędzie wokół, kiedy już jest ciemno, teoretycznie byłby to moment, gdzie można sobie po prostu na spokojnie coś przemyśleć. No a mi niestety właził chomik w kółko i tutaj się kręciło i tam po prostu było wirowanie. Więc żeby to po prostu fizycznie wyciszyć, uspokoić, zamiast koncentrować się na myślach, po prostu koncentrowałem się na tym liczeniu. Na początku wdech, wydech, liczyłem sobie do 3. Kiedy to oddychanie było w miarę równomiernie, wtedy wykonywałem ten kwadratowe oddychanie, czyli do 3 wdech, do 3 wstrzymanie, do 3 wydech i do 3 znowu wstrzymanie. I po chyba 7-8 dniach przeszedłem już do liczenia sobie do 4, tak jak to nakazuje podstawowa ta metoda. I było to fajne i bardzo mi się to podobało i to działa, to pomaga się uspokoić, wyciszyć i zasnąć. I to chciał w tym odcinku Sokolnik doradzić. W następnym powiem o innym ćwiczeniu oddechowym, które też pomagało się uspokoić, ale tam liczyło się troszeczkę inaczej. Cześć.